Czy jest jakaś jedna idea, która spowoduje, że jeżeli ją wdrożysz, jeżeli tą strategię wykorzystasz w swoim biznesie, to praktycznie masz gwarancję, że pokonasz konkurencję? Jak najbardziej jest taka strategia i co najpiękniejsze w tym wszystkim, to większość firm po prostu tej strategii nie stosuje w swoim biznesie. Dlatego ten podcast, jeżeli wdrożysz to, o czym powiem, jeżeli weźmiesz to do serca, do głowy i do brzucha, no bo większość emocji odczuwamy w naszym brzuchu, to też jest taka ciekawostka, ale może na inny podcast, no to masz szansę pokonać konkurencję. Od jedenastu lat praktycznie nie ma dnia, gdy nie przychodzi średnio do mnie, oczywiście statystycznie jakaś osoba, nie pisze na Messengerze, na, w mailu, zadając mi pytanie: Mirku, jak ja mam zdobyć klientów? Z drugiej strony spotykam się z osobami, które mówią: Mirku, ja nie nadążam, nie mam mocy przerobowych, żeby obsłużyć moich klientów. Ja też często muszę odsyłać klientów do konkurencji, bo często nie mamy mocy przerobowych, jeżeli chodzi o usługi, no bo w przypadku produktów cyfrowych te nakłady są niewyczerpywalne, więc mogę obsłużyć wszystkich. Ale w przypadku usług czasami po prostu nie jesteśmy w stanie w danym momencie zrobić, wykonać tylu usług, ilu jest chętnych. Więc co tak naprawdę te osoby, które nie mogą się obgonić od klientów, co my robimy, czego nie robi większość? I dzisiaj ci to udowodnię, zresztą sam albo sama sobie to udowodnisz. Jaka jest ta strategia? Co to za strategia? Ta strategia była ze mną zawsze, od kiedy zacząłem biznes. I to jest też coś, z czego jestem dumny i się bardzo z tego cieszę, że zacząłem od właściwych kroków, czyli na szczęście miałem ten nawyk czytania, zdobywania wiedzy i to pozwoliło mi zacząć dobrze, czyli zacząłem od tych kroków, które są najważniejsze. Większość biznesów zaczyna nie z tej strony, co trzeba, skupiają się na produkcie, skupiają się na usłudze, skupiają się na tym, jak wielka jest ich firma. Trochę tak jak rodzic, który nie widzi wad w swoim dziecku, no bo to jest jego dziecko, obwinia wszystkich w koło, szkołę, psychologa szkolnego, nauczycieli o to, że na przykład syn lub córka ma jakieś tam słabsze wyniki z jakiegoś przedmiotu i to samo przenosimy na biznes. Widzimy winę wszędzie, w państwie, w podatkach, w tym, jak to wszystko jest rządzone, w zmianach, w rynku, w inflacji, w tych klientach, którzy no przestali albo w ogóle nie interesują się tak fantastycznym produktem, jak my mamy. Tak naprawdę to jest właśnie ten potężny błąd. I zanim ci zdradzę to, tą strategię, bo pewnie czekasz, no co to jest? To nie będzie jakiś wodotrysk, to nie będzie jakiś magiczny przycisk, tylko to będzie pewna magiczna idea, którą musisz wdrożyć. Musisz oczywiście usiąść na tyłku i po prostu to zrobić, zacząć to robić i zobaczysz, jak to będzie fantastyczne efekty przynosiło. To, że nagrywam dzisiaj o tym podcast, to wynika z tego, że trafiła do mnie książka Co chce wiedzieć klient. To jest książka Marcusa Sheridana i nie ma tutaj dla mnie jakby, znaczy są pewne patenty, które są odkrywcze i nowe, ale jakby ta idea jest ze mną od jedenastu lat i czasami właśnie trzeba sobie wrócić do jakiejś książki i przeczytać to, co się już wie, żeby jeszcze raz sobie przypomnieć, jak jest to świetne rozwiązanie. I też nagrywam dzisiaj ten podcast, dlatego że chcę Ci Jeszcze raz przypomnieć to, co w kółko powtarzam, ale wiem, że muszę ciągle, to jest taka moja misja, żeby ciągle mówić o tych rzeczach, które działają. I ta idea jest bardzo prosta. Nie skupiaj się na produkcie, nie skupiaj się na swoich super rozwiązaniach, cechach produktu, tylko skup się na odpowiadaniu swoim klientom lub też potencjalnym klientom na ich pytania. Rozwiązuj po prostu ich problemy i rób to oczywiście w internecie, bo tam jak raz napiszesz artykuł, raz nagrasz materiał wideo, na przykład na YouTubie, to ten materiał będzie latami pracował na ciebie. Czyli ta idea jest bardzo prosta. Ludzie, zanim coś kupią, to mają pewne pytania, pewne problemy, czasami nawet nie chcą kupować, oni po prostu mają pewien problem. Jak to często mówię, gdzieś tam jak kupowałem mikrofon taki krawatowy do nagrywania na zewnątrz, na, gdzieś tam w plenerze, to ja nie chciałem kupić mikrofonu krawatowego. Gdzieś tam wiedziałem, że jest takie rozwiązanie, ale tak naprawdę chciałem kupić rozwiązanie. Miałem problem z tym, że jak nagrywałem na zewnątrz, gdzieś tam pojechałem na jakieś wakacje, chciałem sobie nagrać wymarzone wideo, gdy idę sobie nad morzem, nad oceanem i nagrywam sobie fajne wideo i jak zacząłem później obrabiać ten materiał, to słyszę, że przecież są szumy wiatru, fal i zacząłem mieć problem. Problem z tym, co tu zrobić, żeby to się tak nie nagrywało, żeby było lepiej słychać mój głos. Więc ja nie myślałem wtedy o mikrofonie krawatowym, myślałem o swoim problemie. Co gorsze, nie myślałem o jakiejś supermarce firmy, o logotypie tej firmy, ile, w którym roku została ta założona firma. Zobacz, jakie to jest niedorzeczne. I większość osób tak myśli o swoim biznesie. I ja po prostu miałem problem i żeby go rozwiązać, no to po prostu wpisałem ten problem albo w Google, albo na YouTube, a czasami wpisałem w Google też nam się pojawi odpowiedź na YouTubie. I to jest ta prosta idea, którą musisz wdrożyć u siebie.
Cześć, z tej strony Mirosław Skwarek, to jest podcast internetowych sprzedawców, w którym chcę nauczyć Cię, jak zwiększyć sprzedaż i przy okazji nie zwariować. Od wielu lat pomagam polskim przedsiębiorcom internetowym zdobywać nowych klientów oraz zamieniać obserwatorów w kupujących. Dlatego jeżeli startujesz w sprzedaży internetowej lub prowadzisz ten biznes od lat, ale chcesz to robić skutecznie i mieć więcej czasu dla siebie, usiądź wygodnie i skorzystaj z mojego doświadczenia. Jestem stuprocentowym praktykiem, autorem bloga perswazja sprzedaży kropka p l, współtwórcą systemu do e-mail marketingu getall kropka p l oraz założycielem i twórcą Akademii Social Media, wyjątkowej uczelni, która kształci przyszłych social media ekspertów. Słuchaj, wdrażaj i ciesz się efektami. Ty zajmij się biznesem, a ja powiem Ci, jak zwiększyć sprzedaż.
Ta idea polega na tym, że zamiast uganiać się za klientem, to po prostu stwórz materiały, stwórz odpowiedzi na pytania Twojego klienta, umieść je w Google, pozwól, żeby YouTube, wyszukiwarka YouTube'a, wyszukiwarka Google spowodowała, że połączycie siły, czyli Ty się znasz na swoim produkcie albo usłudze, tak jak ja na przykład się znam na reklamie na Facebooku, więc ja mogę oczywiście ustawiać reklamy, super agencja, ustawimy Ci reklamę albo kup mój kurs na temat reklamy na Facebooku, ale ja robię całkowicie coś innego. W moim przypadku głównie zapraszam osoby na bezpłatne szkolenie, gdzie nauczę Cię reklamy na Facebooku. Mam też wiele filmików na YouTubie, gdzie tłumaczę, jak taką reklamę ustawić i odpowiadam na pewne pytania, które ludzie zadają mi na webinarze czy w mailach. Piszę artykuły na blogu, gdzie pokazuję krok po kroku, jak reklamę na Facebooku ustawić, czy doradzam na przykład w social mediach. I to powoduje, że te osoby, wpisując ten problem, trafiają na moje materiały, wchodzą na mojego bloga, YouTube'a i wtedy mnie poznają. Czyli łączy nas to, że ja rozumiem klienta, rozumiem jego problemy, odpowiadam mu na ten problem, pomagam mu bezinteresownie, czyli robię to za darmo, ta osoba mnie poznaje i dzięki temu buduje zaufanie. I teraz to, co będzie dla ciebie taką informacją, która może być przerażająca, to jest to, że według badań około siedemdziesiąt procent osób, które są na twoim sklepie internetowym, spotykają się z twoim handlowcem, te osoby już wiedzą, co one chcą kupić. One nie potrzebują tego handlowca. Jeżeli jakaś firma opiera się na tym, że jest sobie przedstawiciel handlowy, który wsiada do jakiegoś Cinquecento i jeździ po okolicy i sprzedaje na przykład usługę, zrobimy panu stronę internetową, wydrukujemy panu ulotkę, to ta osoba, jeżeli nie chce kupić, to ona już wie, kogo chce wybrać. Ktoś wcześniej wykonał pracę. Więc zatarły się te granice między marketingiem i sprzedażą i wszędzie teraz jest więcej tego marketingu niż samej sprzedaży, bo klient już ma tyle informacji, jak on ma jakieś pytania, szuka czegoś, to on nie będzie czekał na tego przedstawiciela handlowego, tylko on sobie znajdzie w Google czy na YouTubie odpowiedź, czy na przykład na TikToku będzie znajdował mu algorytm odpowiedzi. Oczywiście te formy się zmieniają, w jaki sposób my odpowiemy na problemy naszego klienta, ale idea jest zawsze tak sama. Ludzie zawsze mają jakieś problemy i pytają się ludzi o rozwiązanie. Produkt jest rozwiązaniem problemu, więc możesz się nadal oszukiwać, że ludzie nie mają Google, że jesteś tak świetną firmą, że ludzie sami cię znajdą, że to się samo sprzeda, ale doskonale wiesz, że skoro słuchasz tego podcastu i słuchasz go z zaciekawieniem, to musisz się w końcu przyznać, że ta metoda już od lat nie działa. Po prostu jest to całkowicie inna forma sprzedaży. Ludzie jakby sobie sami teraz wybierają, mają taką możliwość. Nie ignoruj tego, że ludzie mają Google czy YouTube'a, tylko zacznij płynąć z tym prądem. Jeżeli na tym się skupisz, czyli zaczniesz odpowiadać w internecie, tam gdzie Google może cię zaindeksować, zaczniesz odpowiadać na pytania klientów, które zresztą i tak ciągle słyszysz, czytasz na swoim Messengerze, na Instagramie, w komentarzach, na grupach, czy dzwonią do was klienci, czy nawet wasz przedstawiciel handlowy rozmawia z klientem, oni stale zadają setki, tysiące pytań. Co musisz zrobić, to jest banalnie proste. Spiszcie jak najwięcej tych pytań. Zacznij od prostego ćwiczenia, które sobie samodzielnie wykonasz. Wypisz sobie z pamięci najczęstsze pytania, które otrzymujesz od klientów. Ja na przykład mam ten komfort, że ja praktycznie na każdym webinarze, czy jak wysyłam jakiś mailing, robimy jakiś nowy produkt, to ciągle wysyłam ankietę. Pytam się, jaki jest twój największy problem z social mediami, z TikTokiem, z Facebookiem i ciągle zbieram te pytania, więc ja mam ich po prostu dziesiątki tysięcy już teraz, więc ja nie muszę sobie przypominać, o co pyta mnie klient, bo ja mam to zebrane, wystarczy, że sobie siadam i sobie odpowiadam na te pytania. Na przykład dzisiaj tworząc post karuzelowy, Odpowiedziałem na pytanie, jak pokonać prokrastynację, bo wiem, że wiele osób ma ten problem i już po trzydziestu minutach miałem sześć komentarzy, bo wiem, że ludzie są tym bardzo zainteresowani, więc ich problem, moich klientów, moich czytelników, ja daję im odpowiedź. Ok, dzięki Mirku, jakby coś, jak będzie jakiś kurs o wydajności, efektywności, zgłosimy się do ciebie. Jeżeli nie starczy ci tych pomysłów na pięćdziesiąt takich pomysłów na posty, to wejdź na grupę tematyczną. Zauważ, zrób sobie taki jeden prosty eksperyment. Ja go dzisiaj robiłem i byłem nadal w szoku. Ludzie tyle wiedzą o marketingu, ale tak mało osób, tak mało firm to wykorzystuje ten potężny potencjał. Wszedłem sobie na grupę social media. Zobaczyłem, jakie ludzie mają problemy. Większość problemów to było ze zbanowanym kontem, z zamkniętym kontem na Facebooku, z zamkniętym kontem na grupie, z usuniętym kontem reklamowym, zbanowanym kontem i tak dalej. Więc wpisałem sobie na przykład taką frazę blokada grupy na Facebooku. Wpisałem w Google, nie ma odpowiedzi. Wpisałem na YouTubie, nie ma odpowiedzi. Są o blokadach kont reklamowych i tak dalej, nie ma tej odpowiedzi. Tysiące Polaków uzurpuje sobie taką chęć bycia ekspertem od marketingu, tworzą przeróżne materiały. Wpisujesz to w Google i tego nie ma. Więc prawdopodobnie w twojej branży, jak zrobisz sobie takie proste ćwiczenie, wejdziesz sobie na jakąkolwiek grupę twoją, tematyczną. Jeżeli robisz dachy, to weź sobie, wejdź na jakąś grupę budowlańców. Jeżeli zakładasz piece i tak dalej, przystosowujesz to do danego mieszkania, do danego domu, to wejdź sobie na grupę budowlaną, grupę, gdzie tam fascynaci peletu i jakichś innych ciekawych typów paliw opowiadają o tym, jak to oni mają fajne efekty, jak jest im w domu gorąco i część z nich zadaje pytania, słuchaj, jaka jest wydajność, jaki piec, co byś polecił. Wypisz sobie dziesięć takich pytań, wpisz to w Google albo na YouTube. Zobaczysz, że albo nikt nie odpowiedział na to pytanie, albo dwie, trzy firmy. Powiesz, dobra, dwie, trzy firmy, to po co ja mam w to wchodzić? Pomyśl sobie, zadaj sobie proste pytanie. Ile jest w Polsce firm w twojej branży? Ile masz tysięcy firm konkurencji? Teraz sobie wpisz w Google albo na YouTube i poszukaj artykułów, które konkurencja tworzy, która wdrożyła właśnie ten marketing oparty o tworzenie treści, odpowiadanie na klientom. Prawdopodobnie dwie, trzy firmy i to w większości zrobią to nieudolnie. Na YouTubie, jak znajdziesz dwie, trzy firmy w twojej branży, no to gratuluję. I nawet jeżeli są to te dwie, trzy firmy, to na sto tysięcy na przykład firm, które działają w tej branży, to jest nic. Wchodzisz sobie śmiało, budujesz swoją pozycję. Wiadomo, każdy chce natychmiastowych efektów. To może ci zacząć działać po paru miesiącach, po roku, ale jak zacznie działać, jak natworzysz tych treści, będziesz miał obsesję na punkcie odpowiadania na pytania klientów w internecie, tam gdzie można cię wyszukać. Po roku prawdopodobnie nie będziesz się mógł albo mogła odpędzić od klientów. Kolejną taką obiekcją, którą może mieć na przykład twój szef, jeżeli pracujesz dla kogoś, albo twój wspólnik, albo ty masz tę obiekcję na zasadzie Mirku, dobra, ale ty wiesz, ty to ustawiasz reklamę, ty to masz markę osobistą, ty się zajmujesz social media, no to w waszej branży się to robi, ale moja branża jest inna, wiesz, robimy na grob. Już ci odpowiadam. Ja od zawsze mówię to, że część klientów, nawet wszyscy praktycznie mówią taką jedną rzecz. Mój biznes jest inny. Tak, dlatego, że jak się spytasz o twoje dziecko, To powiesz, moje dziecko jest inne i wyjątkowe. Tobie się wydaje, że twój biznes jest inny, dlatego że to jest twój biznes, to jest twoje dziecko. Jeżeli chodzi o to właśnie takie powiedzenie, że mój biznes jest inny, to właśnie też w tej książce Marcus Sheridan ma takie doświadczenie, że on teraz jeździ po całym świecie i szkoli firmy właśnie z tej jednej prostej idei. Masz firmę, zakładasz piece, baseny, cokolwiek, instalujesz fotowoltaikę, to zrób tą jedną rzecz. Napisz setki odpowiedzi na pytania, które słyszysz od klientów, umieść je w internecie. Zaczną cię znajdować, zaczną się ciebie dopytywać o szczegóły, zaczną od ciebie kupować. I on jeżdżąc po całym świecie, ucząc tej jednej prostej techniki, musi oczywiście pokonać beton. Pokonać beton w głowach przedsiębiorców, którzy niestety prezes firmy, osoba, która założyła firmę, ma coś z ego. Wielu prezesów, właścicieli firm ma coś z ego. To zwichrowane ego polega na tym, że im się wydaje, że są jacyś cholernie wyjątkowi, bo on jest C E O. On rano jak się wykąpie, stoi w gaciach i wygląda tak samo jak każdy inny człowiek. Bycie prezesem to jest pewna nakładka, to jest pewna funkcja, którą odgrywasz. Jak pójdziesz na imprezę, ten prezes będzie tańczył jak dziecko i też się będzie wygłupiał, jak wypije za dużo, bo to jest zwykły człowiek, który nałożył na siebie kamizelkę, maskę prezesa. Niestety za mocno mu to wchodzi i oni bardzo często myślą, że pozjadali wszystkie rozumy, że oni wszystko wiedzą w tej branży i to może zadziała u kogoś, ale nie w naszej firmie. I właśnie ci prezesi, ci właściciele firm lub też ty macie coś takiego, czy mamy coś takiego, że my się skupiamy na naszej firmie. A tak naprawdę ta firma interesuje tylko ciebie. Jak kogoś boli ząb, to co go to interesuje, że tą firmę założyłeś w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym? Jego boli ząb. Jak komuś przecieka dach, dziecko nie może przeczytać bajeczki, bo mu się, bo dziecku się rozmywają te literki, bo mu cieknie z dachu. Czy jego interesuje, że firma jest rodzinna, a twój wujek trzydzieści lat temu położył pierwszy dach tutaj w gminnym powiatowym kościele? Na pewno go to bardzo interesuje. On po prostu chce wiedzieć, czym to załatać, jak wygrać, wybrać taką firmę, co zrobić, żeby go nie oszukali, jaką blachę wybrać, jak tą blachę taniej kupić, co będzie lepsze, jaką rynnę kupić. To są jego pytania i problemy. Więc przestań siedzieć w tej swojej firmie, przestań spoglądać na to swoje super logo, tylko po prostu spójrz na klientów. To są całkowicie dwa światy. Klient myśli o swoim problemie, szuka rozwiązania, ma w nosie twój logotyp i tak dalej. To gdzieś tam wpływa podświadomie, ale on szuka rozwiązania. I przestań się bawić tej swojej piaskownicy super firmy, super logotypu, tego twojego bycia bohaterem, bo ty założyłeś firmę. No dobra, założyłeś firmę, a teraz musisz pójść do klienta. Czyli twórz dla nich treści, skup się na nich, a zobaczysz, jak twój logotyp i twoja firma będzie rosła. Wtedy dopiero to ego ci się spompuje. Wow, odniosłem sukces. Więc tak naprawdę twoja firma nie jest inna, nie jest wyjątkowa, bo każda firma sprzedaje dopiero wtedy, kiedy ludzie ją zauważą, wiedzą, że ona w ogóle istnieje, czyli będą mieli z nią kontakt. Po drugie, zaufają tej firmie. Możesz być najlepszą firmą, mieć najlepszy logotyp, a i tak osoba wejdzie i sobie pomyśli, no coś tutaj nie za bardzo ufam, nie rozumiem tej ich oferty, w ogóle nie ma żadnego artykułu, nie odpowiadają na moje pytania, Poszukam kogoś innego. I trafi do firmy, która powie spoko, na początku odpowiemy na twoje pytania. Zobacz nasze filmiki na YouTubie, przeczytaj naszego bloga, tam masz odpowiedzi. To jest właśnie ta siła. Nie uganiasz się za klientami, tylko jesteś przed nimi, stoisz przed nimi, mówisz, słuchaj, chodź, pomogę ci, mam dla ciebie pomoc w postaci artykułu, filmiku na YouTubie. Nie na zasadzie czekam, aż może ten klient przyjdzie. Więc zamiast się uganiać za klientami, płacić setki tysięcy złotych za reklamę, to zacznij od tego, że klient spotka cię w miejscu, kiedy szuka rozwiązania problemu. Każdy biznes, jakby nie czuł się wyjątkowy, zawsze rozwiązuje jakieś problemy, dostarcza jakieś rozrywki, czyli też rozwiązuje problem i zawsze musi ta osoba tobie zaufać, zanim wyda u ciebie kasę. Miałem tutaj jeszcze dopowiedzieć ci właśnie o tym Marcusie Sheridanie i on twierdzi, że jak jeździ po całym świecie i mówi, zadaje takie pytanie, kto z was uważa, że wasza firma jest inna, wyjątkowa? Wtedy sto procent sali, gdzie by nie był, w jakiej szerokości geograficznej, prezesi, właściciele firm podnoszą rękę, moja firma jest inna. Więc skoro wszystkie firmy są inne, to znaczy, że każda jest praktycznie taka sama. Każda firma rozwiązuje problem klienta. Jeżeli nie wzbudzisz zaufania, nie dasz się zauważyć, że twoja firma w ogóle istnieje, nie skupisz uwagi tej osoby, a zrobisz to, to za pomocą darmowych artykułów, materiałów na YouTubie, no to nie sprzedasz i to jest właśnie ten problem. Więc przestań już słuchać tego podcastu, bierz się za robotę, wypisz sobie pięćdziesiąt, sto pytań do twoich klientów, zacznij od bloga i YouTube'a. Jeżeli masz coś wybrać, to zacznij od YouTube'a. Możesz oczywiście też włączyć w to TikToka, możesz nagrywać odpowiedzi na pytania w formie podcastu, to też będzie miało sens. Możesz na przykład i na Instagramie tworzyć posty karuzelowe, gdzie odpowiadasz na pytania, ale zacznij od tych mediów, które są wyszukiwalne, bo ludzie, jeżeli mają jakiś problem, nie wchodzą na Instagram. Ludzie, jak mają problem, wchodzą w Google i wpisują zapytanie, czy też na YouTubie szukają rozwiązania problemu. Rozwiąż sto, dwieście, trzysta problemów. Odpowiedz na sto, dwieście, trzysta prostych pytań klientów dotyczących Twojej branży, Twoich produktów. Im bardziej szczegółowe, tym lepiej. Oczywiście tytuły tych artykułów w Google, na blogu, czy tytuły filmików na YouTubie, one mają być takie, jak wpisuje to klient. Nie tak, jak ty myślisz, że on to wpisuje, więc też warto używać takiego narzędzia jak Google Keyword Planner czy Senuto, żeby zobaczyć, co ludzie wpisują. I odpowiadaj na te ich problemy, oczywiście w sposób pogłębiony, a zobaczysz, że pokonasz konkurencję. Jeżeli nie wiesz, jak założyć bloga, masz z tym problemy, napisz do nas na info małpa getall kropka p l. Mamy taką usługę, gdzie zakładamy i prowadzimy bloga naszym klientom. Życzę Ci powodzenia, napisz, co sądzisz o tej metodzie gdzieś tam w komentarzu, czy po prostu napisz do mnie, złap mnie na Instagramie, Facebooku, YouTubie, czy na moim mailu. Dziękuję Ci za uwagę, no i do usłyszenia w kolejny poniedziałek o siódmej piętnaście. Cześć!